Siemanko widzowie, z tej strony Kacper, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Euro. Jestem trochę chory, także ciężko mi będzie nagrać odcinki, no ale będą wpadać punktualnie. No raczej nie będzie dodatkowych, to chyba ostatni. Naprawdę mi jest ciężko, ale trudno. No, jeszcze się nie skończyła pierwsza kolejka, ale ja wam nagrywam film, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, no bo lecimy po 250. Dobra. Grupa A, no czyli tabela A, jak wiecie, Niemcy pokonali 5-1 Szkocję, naprawdę demolka, Szwajcaria 3-1 Węgry. No, podsumowując, no, zobaczymy, jak się potoczy druga kolejka, bo jak Niemcy, mi się wydaje, wygrają, no to już będą mieli pewny awans, nie że już sobie zapewnią drugie miejsce co najmniej. No i po prostu już sobie to zaklepią. Kto by się spodziewał. Następne. Grupa D. Drużyny. Hiszpania, Włochy, Albania, Chorwacja. No jak wiemy, Hiszpania rozklepała Chorwację 3-0. Chorwacja dostała 3-0 w dupę. Także ciężko. No i po ciężkim meczu Włochy pokonali Albanię, chociaż że Albańczycy strzelili jako pierwsi, a Włosi musieli gonić wynik, no i owszem, dogonili, a także wygrali mecz. Mają po 3 punkty. No i ja wierzę w tą Chorwację, no bo teraz możliwe, że Hiszpania wygra z Włochami. No albo jedna z tych drużyn by musiała wtedy... Nie. To żeby szansa Hiszpanii, no to po prostu wygrać mecz jeden jeszcze. A Chorwaci to by musieli właśnie Hiszpania i Włochy zremisować. Ona by wygrała z Albanią. Wtedy Albania wypada. I później wygrywają z Włochami. I Hiszpania ma 7, Chorwacja ma 6, Włochy mają 4, Albania ma 0. Dalej. Grupa C. Jak widzimy, Dania zremisowała ze Słowenią. Dania pierwsza wyszła Eriksenem, ale no po prostu wiemy, jak to się skończyło. Zremisowanie. Teraz leci mecz Anglia-Serbia i Jude Bellingham strzelił gola na 1-0. Anglicy prowadzą.
Okej. No, chciałem niestety, no po prostu przegraliśmy z Holandią, ale po naprawdę dobrym meczu. Jak mamy takie mecze grać na Euro, to naprawdę możemy przegrywać, ale z honorem, tak jak to właśnie zrobiliśmy z Holandią. Po prostu mają lepszy skład, a my się i tak dobrze, bardzo dobrze zaprezentowaliśmy. I to wystarczy. Wystarczy, że wygrałem z Austrią i zaklepiam sobie trzecie miejsce. Tu się jeszcze nie rozgrywały w grupie E i grupie F. No i przejdźmy do właśnie meczów. Czekaj, tutaj muszę kliknąć. Dobra, czekajcie. Dobra, więcej meczów. Kolejka 1 z 3, no wiadomo, 5-1. Nie, powiedziałem 5-0 na początku. <coughs> 5-1, 3-1, 3-0. Tutaj strzelił w Hiszpanii Dani Carvajal, Alvaro Morata i Fabian Ruiz. We Włoszech strzelił Bastoni i Barella. No, dobry mecz, nie wiem, czy oglądaliście. Mi się naprawdę podobał Polska-Holandia. Słowenia, Dania 1-1, tu strzelił Eriksen, a tu strzelił Janza. Chyba tak, Janza. No i Anglia, Serbia. Wiadomo, 1-0 po golu Jude'a Bellinghama w 13 minucie. Czekające nas mecze jutro: Rumunia, Ukraina, Belgia, Słowacja oraz Austria, Francja, a we wtorek Gruzja, Turcja oraz Portugalia, Czechy. Moje typy, no tutaj wyjdzie zwycięsko Ukraina, tu Belgia, tu będzie remis, tu Turcja, a tu Portugalia. No i według moich po prostu jasnych obliczeń, prostych, jeżeli oni zremisują, a my wygramy z Austrią, to mamy jeszcze szansę na awans. No ale może się też potoczyć tak, że no Francja będzie trochę lepsza, no. Ale zobaczymy, jak to będzie. Czekamy. Aż czekajcie, aż wrzucę następny film. No i ja się z wami żegnam. No i cześć.